Siema, pokażę wam dzisiaj wersję pod Early Endgame e, naszej Sorcereski pod Cold, którą knuliśmy sobie e, na live'ach oczywiście, jak zwykle, przy użyciu oczywiście Poe Ninja również, em, także wspomagaliśmy się mocno Poe Ninja podczas tworzenia tego buildu. E, No i pokażę wam, jak to śmiga, i pokażę wam również, e, jakie supporty, jakie skille, jakie drzewko aktualnie posiadamy, E, tak jakby ktoś chciał po prostu sobie coś podobnego robić, em, to będzie mógł się tym posiłkować. Wytłumaczę wam oczywiście, na czym to wszystko polega, jak ten build działa, także zapraszam do oglądania. Na początek przelecimy sobie troszkę mapki, zabijemy bossa, pokażę wam, jak w tym momencie to śmiga. E, Budżet tej postaci to podejrzewam, że nie przekracza dwóch divine'ów na ten moment. Większość rzeczy tak naprawdę sam craftowałem, e, więc e, nie ma tutaj żadnych jakichś potężnych itemów, mm, nie jest doinwestowane nie wiadomo ile, a mimo wszystko całkiem przyjemnie ta postać już sobie śmiga, jak na praktycznie zerowy budżet, bo w tym momencie dwa diviny w lidze to jest tak <laughs> naprawdę zerowy budżet, e, jest taka inflacja, że uwierzcie mi, że to jest tak naprawdę nic. E, Poszukamy sobie bossa, pokażę wam, jak e, z single targetem w tym momencie. Oczywiście mm, postać będziemy starali się rozwinąć jak najdalej. E, Moją Deadeykę na razie sobie odpuściłem, bo po prostu znudziłbym się ligą. E, Deadeykę jeszcze dokończę, ale najpierw zrobimy sobie właśnie tą sorcereskę pod Cold, bo po prostu siadła mi, spodobała mi się naprawdę, podobają mi się bardzo te animacje coldowe, zamrażanie i tak dalej. E, W PoE dwa jest to e, bardzo efektowne, bardzo fajnie to wszystko wygląda. Wydaje mi się, że ze wszystkich animacji, czy to Lightning, Fire, czy Cold, najbardziej właśnie podoba mi się Cold. I oprócz samego wyglądu całkiem fajnie to działa, e, przyjemnie się tym gra. E, Jak widzicie, trochę tych skilli na pasku mam, aczkolwiek jak mapuję, to głównie używam Frostbolta, czasami dorzucam Frostwalla, e, jak mam Rare Moba. Zresztą jak rzuca się skille, jak używa się skilli, to jeszcze wam e, w późniejszej części filmu e, wszystko wytłumaczę, mm, jak chociażby bić bossa. A w sumie mogę wam nawet teraz powiedzieć, e, jak ja to robię na bossach, zaprezentuję wam e, w praniu. E, Także jest bossik, na początku kładę Sigil of Power, następnie daję Curse'a, Frostbombę, Frostwalla i walę go Frostboltami. I zobaczcie, co się dzieje. Boss jest kasowany po prostu. Kasujemy bossy. Oczywiście, no wiadomo, są to bossy, była to mapa chyba tieru ósmego, tak? Czyli to nie jest jeszcze nic wielkiego. Aczkolwiek tak jak będziemy progresowali z tierami map do góry za chwilę, tak samo będziemy też wbijali kolejne levele, rozdawali kolejne punkty w drzewku, e, oczywiście upgrade'owali nasze przedmioty, także cały czas mam nadzieję, że damy radę utrzymać ten single target taki porządny, żeby e, deletować te bossy. A czy to się uda? To już polecam śledzić moje streamki oraz moje kolejne filmy z tej postaci. I teraz przejdźmy już do omówienia wszystkiego, co na naszej postaci się znajduje. Sponsorem dzisiejszego filmu jest FlexiSpot, czyli firma, której biurko elektryczne mam przyjemność testować już od jakiegoś czasu. Składanie biurka jest proste, a same komponenty sprawiają wrażenie jakościowych i solidnych. Tak wygląda moje stanowisko z biurkiem E siedem Pro, ale najważniejszą funkcją tego biurka jest to, że jednym kliknięciem możemy podnieść je do góry, co daje nam możliwość aktywnej zmiany pozycji podczas pracy, odpoczynku lub gry.
Wiadomo, że długie siedzenie nie jest zbyt dobre, a zmiana pozycji na stojącą, nawet na pół godziny, na pewno pozytywnie wpłynie na nasze zdrowie. Mechanizm podnoszący biurko jest cichy i podnosi nawet do stu osiemdziesięciu kilogramów. Zasięg podnoszenia blatu wynosi między sześćdziesiąt trzy i pół centymetra do nawet stu dwudziestu ośmiu i pół centymetra. Mamy również programowalny ekran dotykowy, w którym możemy zapisać konkretne wysokości pod dany przycisk. Konstrukcja wykonana jest z wytrzymałej stali, a na samo biurko otrzymujemy aż dziesięć lat gwarancji. Już teraz na stronie FlexiSpot dostępna jest styczniowa wyprzedaż, więc zapraszam do zapoznania się z ofertą, link macie w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu. I teraz tak, standardowo zaczniemy sobie od drzewka, omówimy sobie ascendancję. W tym momencie po pierwsze mam Instruments of Power, ponieważ ten punkt pozwala nam założyć fokus i staffa naraz, aczkolwiek ten fokus będzie miał pięćdziesiąt procent zredukowane bonusy. Fokus to jest oczywiście taka tarcza dla magów, em, dzięki czemu właśnie możemy nosić dwuręczny staff i fokusa. Ja na razie używam takiego fokusa, zresztą itemy za chwilę omówię, e, także to sobie pomińmy w tym momencie. Do tego używam Barrier of Navira, jest to dżin, e, który stawia, mm, takiego bubble shielda, taką tarczę, która, mm, daje nam regenkę many. E, z tym armorem jeszcze regenka many nam wpływa na, mm, Energy Shield Recharge Rate, ale to nie jest jakieś ultra ważne, bo ten armor też będziemy pewnie niedługo zmieniali. Mm, aczkolwiek używam tego dżina. Możecie sobie pokombinować z innymi dżinami, ja polecam właśnie Navirę. Do tego mam jeszcze wzięty punkt na razie w Area of Effect, ponieważ skilli na Navirę żadnych nie biorę, więc po prostu wziąłem sobie mały punkt na Area of Effect, ale musimy jak najszybciej wykonać kolejne dwie ascendancje, żeby odblokować cztery kolejne punkty, bo są to punkty mocno defensywne. Będziemy szli sobie właśnie tutaj aż do Sacred Rituals. Po drodze mamy dwadzieścia procent zwiększony Energy Shield, następnie minus jeden do bazowego Energy Shield Recharge'u delayu, czyli no po prostu minus sekunda do momentu, kiedy ten Energy Shield zaczyna się recharge'ować, em, jak dostaliśmy hita. I do tego czterdzieści procent szybsza regeneracja Energy Shielda, kiedy jesteśmy na low Energy Shield. Y, tutaj warto wspomnieć, że low to jest poniżej trzydziestu pięciu procent. Później znowu mamy punkt, który daje nam dwadzieścia procent więcej maksymalnego Energy Shielda i na końcu Sacred Rituals, bardzo fajny punkt defensywny. sześćdziesiąt procent naszego current, czyli naszego aktualnego Energy Shielda, dodawane jest do naszego armora. I Sacred Rituals, bardzo fajny punkt właśnie defensywny. Sprawia on, że sześćdziesiąt procent naszego aktualnego Energy Shielda dodawane jest do armora, no i oczywiście zwiększa to fizyczną redukcję obrażeń, e, więc jest to fajny, defensywny punkt, na pewno będziemy chcieli w to iść, tylko musimy właśnie wykonać, e, triale, żeby te ascendancje zrobić. Jeśli chodzi o drzewko, wyszedłem sobie tutaj tymi Energy Shieldami, następnie znowu Energy Shieldy, Energy Shieldy, e, później znowu E S-y, tutaj trochę Mana Regen i Mana Cost Efficiency, bo, e, na razie do naszego sustainu many, mm, to jest wymagane, żeby jakieś punkty sobie w to rozdać.
E, Następnie kryty, później na dół w kolejne kryty, tutaj kryta chcemy jak najwięcej, bo polegamy na cast on crit, więc e, chcemy tutaj tego kryta jak najwięcej nastakować. Tutaj mam Anointa, ten Anoint będzie do zmiany, na razie go mam na Mana Regen i Mana Cost Efficiency, bo miałem problemy z maną, aczkolwiek ten Anoint na naszym amulecie jeszcze później będziemy pewnie zmieniać i po raz kolejny kryty, tutaj jeszcze muszę Jewel włożyć, mm, Jewela jeszcze nie włożyłem, zaraz wam powiem, jakie Jewele tutaj sobie kupujemy. E, Do tego Echoing Frost, bo to daje trzydzieści procent elemental damage'u. E, Po drodze mamy dwie dziesiątki, czyli łącznie pięćdziesiąt procent za trzy punkty. E, Całkiem spoko, myślę, punkt. Tutaj mam Dynamism, on daje czterdzieści procent zwiększony damage, jeżeli striggerowaliśmy skill recently. E, I meta skille dostają piętnaście procent więcej energii. E, Tutaj jeszcze kolejne damage są, nie? E, Czyli po prostu no, wzmacnia nam to mm, ogólny damage dzięki cast on crit. No i ta energy sprawia, że też częściej ten cast on crit powinien się odpalać, nie? Następnie mamy mm, większy area of effect. E, Potent Incantation daje nam to spell damage dużo. E, Później Sudden Escalation, tutaj mamy znowu kolejne kryty, więc chcemy to oczywiście wybrać. Jewela mam na razie słabe, bo to, co po prostu wydropiłem w kampanii czy na wczesnych mapach, to sobie zakładałem, nie? Tutaj mam spell damage, jakiś e, damage recoup as life i mana regen. No wszystko pod nas, ale nie jest jakieś wybitne, prawda? Em, Następnie poszedłem sobie do góry, wzięliśmy tutaj em, dwa mocne punkty coldowe. Tutaj mamy e, penetrację colda, mamy elemental damage jako extra cold damage, do tego mamy jeszcze plus jeden do wszystkich coldowych skilli, więc e, no naprawdę fajne punkty. Następnie sześćdziesiąt procent Energy Shielda kosztem dwudziestoprocentowego wolniejszego startu recharge'owania się naszego Energy Shielda, ale jest to warte grzechu, bo sześćdziesiąt procent jest naprawdę dużo. Preservation na dłuższy skill effect duration. Następnie Controlling Magic. To jest taki ciekawy punkcik, ponieważ daje on nam dwadzieścia pięć procent crit chance'a dla naszych spelli i zmniejsza szansę na kryty w nas, w naszą postać, więc całkiem fajny punkt. E, Następnie mamy kolejny jewel. Tutaj mamy jewel, który daje nam recover mana on kill, daje nam jakiś crit damage i cold pena. E, Generalnie w jewelach chcemy szukać raczej właśnie crit damage'u, crit chance'a. Możemy mieć jeden lub dwa jewele z recover mana on kill, żeby e, w trakcie clearowania mapy kompletnie nie mieć problemu z maną. Do tego jakieś spell damage, no wszystko, co tutaj siedzi pod colda, pod spell damage, y, pod kryty, to chcemy ładować w te jewele oczywiście tego jak najwięcej. Następnie tutaj po drodze mamy naprawdę fajne punkty pod colda kolejne, e, sporo freeze build-upu, sporo damage'u we frozen enemies, jakieś cast speedy, skill effect duration, freeze build-up i e, ignorowanie non-negative resistance'ów e, na zamrożonych przeciwnikach to też bardzo fajna sprawa. Tutaj jeszcze nie mam punktów, a chcę iść dwa kolejne punkty właśnie w Careful Assassina. I na tym się, na ten moment drzewko nasze kończy. Oczywiście dalsze rozwinięcie drzewka będzie w kolejnych filmach z tej Sorcereski i w kolejnych streamkach. Zresztą zaraz po nagraniu tego filmu będę odpalał streamka i będziemy dalej kontynuowali tą postać, więc kolejne update'y pewnie już niedługo. Jeśli chodzi o nasze skille, to po pierwsze mamy naszego Dżina, o którym wam już mówiłem. Jest to Dżin, który stawia takiego bubbla i on sprawia, że regenerujemy dużo więcej many. Pod niego mamy podpięty Kurgal's Leash, który daje nam Unholy Mighta na piętnaście sekund, kiedy właśnie użyjemy tego Dżina. Unholy Might daje nam trzydzieści procent całego damage'u jako extra chaos damage, więc to jest bardzo fajne, bo gdy sobie to użyjemy, to jeszcze dodatkowo zadajemy trzydzieści procent damage'u jako extra chaos. Do tego trzydzieści pięć procent dłuższy czas trwania. Następnie Binding trójka, który mocno zmniejsza nam cooldowny właśnie tego skilla i do tego Magnified Area dwa, czterdzieści pięć procent zwiększony Area of Effect, czyli po prostu dużo większy ten bubble jest o prawie pięćdziesiąt procent. Następnie mamy Sigil of Power, jest to takie kółeczko, w którym jak stoimy, to dostajemy dużo więcej spell damage'u. My oraz nasi alliesi. Czyli jeżeli na przykład gramy z kimś w party, to ktoś będzie w tym stał, też będzie ten spell damage oczywiście dostawał. I ten buff staje się coraz mocniejszy w zależności od tego, ile many zużyjemy, stojąc po prostu w tym kółku, nie? No i znowu mamy Magnified Area dwa, który sprawia, że te kółko jest prawie pięćdziesiąt procent większe, Prolong Duration, po prostu dłużej trwa, więc też więcej many zdążymy zużyć w tym kółku, prawda? dwadzieścia procent szybszy cast speed, więc szybciej też to kółeczko rzucamy i zmniejszony cooldown recovery rate, żeby częściej to mieć. Następnie mamy nasz główny skill do clearowania, Frostbolt. Pod Frostbolta mamy podpięty Vilenta's Propulsion, czyli siedemdziesiąt procent wzmocnień oraz osłabień cast speeda nakłada się też do projectile speeda do zasupportowanych skilli, czyli w tym przypadku właśnie do Frostbolta. E, następnie Rapid Casting dwa, dwadzieścia procent szybszy cast speed. E, następnie Scion's Temper. No i Scion's Temper daje nam Wild Shard, kiedy e, castujemy ze supportowanego skilla, czyli właśnie tego Frostbolta. Następnie za każdy Wild Shard mamy dwadzieścia procent szans, że wystrzelimy osiem dodatkowych pocisków. Czyli jak mamy jednego Wild Sharda, to jest dwadzieścia procent szans, później czterdzieści, sześćdziesiąt, no i w pewnym momencie jak proknie, to się resetuje z powrotem do zera Wild Shardów i znowu kastniemy raz, dostajemy dwadzieścia procent na osiem dodatkowych pocisków, kastniemy drugi, czterdzieści, sześćdziesiąt, no i w momencie jak proknie, znowu to się resetuje, nie? Czyli rzucamy i zobaczcie, o, jest osiem, nie? Zaraz znowu osiem, pyk, osiem, zobaczcie. I te projectile dodatkowe e, co jakiś czas będą prokować, czasami co jeden strzał, czasami co pięć, no w zależności od tego oczywiście, ile mamy szczęścia, ale dużo clear speeda nam to daje. Następnie Deliberation, który sprawia, że dwadzieścia procent damage'u mamy więcej ze skilli, ale trzydzieści procent do kary, do movement speeda podczas gdy tego skilla używamy. Następnie Magnified Area dwa, Prawie pięćdziesiąt procent większy area of effect. Następnie mamy Frost Walla, którego używamy właśnie na jakieś twarde moby albo na bossy. E, Jak go postawimy i strzelimy w niego Frostboltami, ten Frost Wall wybuchnie, zadając dodatkowe jeszcze e, często ogromne obrażenia. Jeżeli mamy oczywiście mm, Lightning Infusion, to jeszcze dodatkowo skonsumuję ten Lightning Infusion, żeby stworzyć dodatkowe eksplozje lightningowe, e, które zadają właśnie jeszcze większy damage. Em, No, potężny jest to e, skill właśnie na single target. Do niego mamy podpięty większy area of effect, e, spell Cascade'a, do tego Pinpoint Critical, który sprawia, że mamy sześćdziesiąt procent więcej szansy na krytyk i trzydzieści procent mniej crit damage'u e, i do tego cooldown recovery rate trzydzieści procent szybszy. Frost Bomba, mm, po prostu wstawiamy Frost Bombę, ona sobie pika, pika i za chwilę wybucha. Em, Używa się to, mm, żeby nałożyć Elemental Exposure na pobliskich przeciwników. Orb się kończy, to się właśnie detonuje, tak jak przed chwilą, zadając cold damage i zostawia Cold Infusion, także to też jest bardzo fajna sprawa. Do niego mamy podpięty Magnified Area dwa, mm, następnie Potent Exposure, który daje nam e, dwadzieścia procent większy efekt podpiętych skilli. E, Do tego Considered Casting, mamy mniej cast speeda, ale trzydzieści pięć procent więcej damage'u i znowu po raz kolejny cooldown recovery rate, żeby częściej nam się to cooldownowało. Następnie nasza klątwa Elemental Weakness i mamy do niej podpięty mm, taki właśnie supporcik, nawet nie wiem, jak to przeczytać, Hyoxis Fulmination pewnie. To sprawia, że nasza klątwa nie narzuca się jakby jednorazowo na mobka tam, gdzie klikniemy, tylko tworzy taką jakby ziemię, coś jak ten Sigil of Power i wszystko, co stoi w zasięgu teraz tej klątwy, yy, dostaje tą klątwę, jakby mają cały czas, nie? Jak wyjdzie z niej, to ją traci, ale yy, stojąc w tej klątwie cały czas ją otrzymuje. Możemy dwie nawet takie rzucić. Zobaczcie, one są nawet duże, bo podpięliśmy sobie jeszcze tutaj większy area of effect, podpięliśmy dłuższy skill effect duration, żeby to dłużej trwało. I do tego oczywiście magnitudes curse'ów, czyli klątw. Magnitudy to są po prostu, to jest siła klątwy, nie? dwadzieścia pięć procent silniejsza jest ta klątwa, mocniejsza. Ym, bardzo fajny jest ten Hyoxis Fulmination, polecam sobie właśnie spróbować. Jeżeli wam nie pasuje, to nie musicie z nim grać, ale według mnie e, fajny, fajny support do curse'ów. Następnie mamy Mana Remnants, jest to taki buff, taka aura, która sprawia, że jak zabijamy przeciwników, to respią one takie mana remnanty, które jak podniesiemy, to odnawiają nam manę, po prostu. Prosta sprawa. Do tego mamy Harmonic Remnants, y, który sprawia, że możemy te remnanty podnosić z dalszego dystansu oraz że y, mają szansę dwudziestoprocentową na stworzenie kolejnego remnantu, że dwóch zamiast jednego. Do tego Clarity dwójkę, po prostu pięćdziesiąt procent więcej regenki many. Oczywiście z tą zbrojką y, wpływa to też na regenkę Energy Shielda. Do tego Remnant Potency, żeby po prostu hmm, te remnanty miały zwiększony efekt. Kolejną aurą, jaką używamy, jest to aura, którą jak użyjemy, możemy ją użyć w danym momencie mapy, w każdym momencie mapy, jeżeli oczywiście jest scoolddownowana, i ona zaczyna nam od razu odnawiać Energy Shielda, nie zważając na to, kiedy ostatnio dostaliśmy damage. Nawet jak no, coś nas hituje cały czas, to my mimo wszystko ten Energy Shield non-stop odnawiamy.
Jest to właśnie bardzo fajny survi skill, szczególnie jeżeli właśnie gramy tylko pod Energy Shield albo mamy go po prostu dużo. E, Jest to bardzo fajna sprawa. Do tego mamy Prolong Duration, żeby po prostu dłużej ten efekt e, tej aury trwał, bo defaultowo, zobaczcie, trwa to trzy osiemdziesiąt pięć sekundy, jeszcze z quality trochę dostaje. E, No i oczywiście Prolong Duration będzie wpływał na czas trwania. Do tego cooldown recovery, żeby częściej się to odnawiało, i cast speed po prostu, żeby szybciej to rzucać, nie? Żeby nasza postać żwawiej tego używała. I teraz bardzo ważna aura Cast on Critical, to właśnie ta aura strzela kometami właśnie w bossy, w mobki i tak dalej. Em, No, Cast on Critical pewnie każdy zna, ale jeżeli ktoś nie zna, to jest to po prostu taka aura, która e, podczas gdy my krytujemy, ona zbiera energię. W momencie osiągnięcia stu procent energii wypuszcza podpięty skill. My tutaj mamy właśnie podpiętą kometę, więc chcemy po prostu jak najczęściej, jak najwięcej krytować, żeby jak najwięcej tych komet spadało. Następnie mamy podpięty Boundless Energy dwa, żeby e, dostawała po prostu e, ta aura więcej tej energii, żeby szybciej prokowała te komety. Do tego Energy Retention, e, że to sprawia, że mamy trzydzieści pięć procent szansy, że użycie komety, tak, które zużywa te sto procent energii, ma trzydzieści pięć procent szans na zwrócenie połowy energii, które zużyło. Czyli zużywa sto procent, odnawia pięćdziesiąt procent, wiecie, o co chodzi. Następnie mamy Fluka, sprawia, że e, skille, które się odpalą z Cast on Crita, czyli w tym przypadku Kometa, zadają pomiędzy czterdzieści procent mniej a sześćdziesiąt procent więcej damage'u i skille striggerowane właśnie e, przez Cast on Crita e, odnawiają od zera do dwudziestu procent kosztu przy użyciu, no też więcej po prostu tych komet dzięki temu mamy. Do tego Pinpoint Critical, e, sześćdziesiąt procent więcej szansy na kryta ma kometa, ale zadaje trzydzieści procent mniej damage'u i tutaj po raz kolejny no będzie częściej krytowała, więcej energii się znowu nabija, częściej się prokuje. Więc tutaj wszystko robimy tak, żeby te komety jak najczęściej po prostu leciały, nie? I skille, tak jak mówię, mamy omówione. Jeśli chodzi o skille na mapkach, to po prostu biegamy sobie, bijemy e, Frostboltem. E, jeżeli jest jakiś twardszy mobek, którego, z którym mamy problem, to dorzucamy Frostwalla i znowu bijemy tylko Frostbolty. Jak mamy jakieś problemy, możemy sobie użyć Navira Embrace'a, ewentualnie Convalescence, żeby właśnie e, zacząć odnawiać Energy Shielda. A jeśli chodzi o bicie bossów, to najpierw rzucamy Sigil of Power, później rzucamy e, Elemental Weakness na bossa, tak? Później Frost Bomba. Możemy do tego dorzucić jeszcze mm, tego Bubbla, bo on daje trzydzieści procent e, damage'u oraz Extra Chaos. Później dopiero Frostwalla i Frost Bomba. I w tym momencie powinniśmy zdeletować bossa, nie? Czyli jeszcze raz Sigil, Curse, Frost Bomba, Bubble, Frostwall i wysadzamy bossa. Koniec. Prosta sprawa. Większość bossów powinniśmy tym deletować, oczywiście zależnie hmm, jaką, jak mocno mamy rozwiniętą postać, drzewko i tak dalej. Mam nadzieję, że będziemy w stanie deletować nawet te najlepsze bossy. No zobaczymy oczywiście, jak to wyjdzie w praniu, jak dojdziemy do endgame'u, więc polecam śledzić streamki i filmy. Jeśli chodzi o statystyki na naszej postaci, mam w tej chwili prawie tysiąc pięćset życia, prawie dwa i pół tysiąca shielda, E, Rezy, no niestety tutaj Fire e, mam poniżej, bo zmieniałem trochę rzeczy, zmieniałem trochę itemów. Jak widzicie, na przykład Cold mam ponad stan, więc ten Cold będziemy musieli jakoś sobie przetransferować Fire, po prostu coś w itemkach pogrzebać, żeby te rezy zmaksować, poprawić jeszcze trochę Chaos. To jest, y, to są nasze zadania na najbliższy czas. Poziom mamy osiemdziesiąty, więc nie za duży, ale tak jak mówiłem, robimy dopiero tak między ósmym a dziesiątym tierem mapek. No i jeśli chodzi o przedmioty, mamy je dosyć budżetowe, aczkolwiek nie są jakieś najgorsze. Staffa nam się udało takiego skrafcić, skrafciliśmy go sami, w sensie kupiliśmy sobie staffa, dokrafciliśmy esencję plus pięć do all spell skilli i na razie siedzi, nie? Uważam, że naprawdę jest spoko, ma bardzo dużo spell damage'u, cold damage'u, damage as extra fire, do tego całkiem spoko cast speed i plus pięć do spell skilli. Jest naprawdę spoko staffik. Jeśli chodzi o nasze rękawiczki, e, starałem się tutaj też defensywnie mocno, czyli e, upchać e, jak najwięcej życia, jak najwięcej energy shielda, jakieś rezy, jakieś atrybuty, bo też nam były potrzebne. Do tego udało nam się też rarity. Fajnie sobie na naszej postaci rarity zbudować. My na razie mamy tak naprawdę tylko pięćdziesiąt cztery procent. Chcielibyśmy tak przynajmniej do tych stu procent w górę dojechać, pewnie będziemy się starali to zrobić. Ring, Snake Pit, e, wkładamy go e, w lewy socket e, ringa. Le, jako lewy ring go zakładamy, ponieważ jako lewy ring on sprawia, że nie możemy chainować naszym skillem, ale możemy forkować. Do, jeszcze daje nam on piętnaście procent cast speeda i dwadzieścia pięć procent spell damage'u, oczywiście siedem procent cast speeda w implicicie. Możemy go jeszcze później skorruptować oczywiście. Jeśli chodzi o hełm, mamy tutaj tiarkę po prostu jakąś, bierzemy z jak największą ilością Energy Shielda, do tego jakieś rezy. Ja jeszcze wziąłem życie. Możemy oczywiście wziąć dużo więcej Energy Shielda bez życia, to też nie jest problem, nawet będzie pewnie lepiej, nie? Armor, Wave Shaper na razie używam, ponieważ jest on dosyć tani w tym momencie, naprawdę to jest jakieś tam naście egzów pewnie. A daje nam wszystko, czego potrzebujemy. Dodatkowy spirit, którego potrzebowałem, daje nam sporo rezów, ma Energy Shield i Armor, więc też spoko. Do tego sprawia, że mana regen zwiększa nam też to, jak szybko regenerujemy Energy Shielda, więc fajna sprawa. I nasza maksymalna mana też dodaje się do armora, więc jeszcze więcej armora. My i tak tego armora mamy na razie mało, ponieważ musimy odblokować właśnie tą ascendancję do Sacred Rituals. Tutaj będziemy chcieli do tego dążyć oczywiście. Pasek, jak najwięcej resistów, życie i mana recovery rate, żeby nasza flaszka, do której zaraz przejdziemy, regenerowała więcej many. Tutaj przydałoby się jeszcze więcej życia po prostu, bo mam tylko jedenaście w tym pasku, ale tak jak mówię, na razie mamy budżetowy sprzęt, to na co nas stać, to nosimy, a raczej sami sobie staramy się craftować te rzeczy, nie? Amulet też dosyć budżetowy, tutaj sobie wrzuciłem w ogóle Anoint właśnie na mana regeneration rate i mana cost efficiency, żeby sobie poradzić z maną, później ten Anoint zmienimy na coś lepszego. Mamy tutaj życie, mamy spirita, mamy plus jeden do spell skilli, mogłoby to być na przykład plus dwa, byłoby lepiej, nie? Ale na razie nas tylko na coś takiego było stać. Do tego jakieś all atrybuty, bo brakowało nam atrybutów, nie musimy w drzewku e, poświęcać punktów na atrybuty, możemy sobie to zrobić w itemach, nie? Ring, znowu tutaj chciałem rarity, e, po prostu dobić jak najwięcej rarity, do tego cast speed, jakaś mana regenka wpadła, e, jakiś cold rezik, no tutaj nic potężnego, słaby ring, ale daje mi to, co chciałem, czyli właśnie rarity, cast speed, jakaś mana regenka, jest spoko. Buty mamy bardzo e, budżetowe, w ogóle z kampanii jakieś, e, z gamblu chyba nawet, czy coś. dwadzieścia pięć procent movement speed, one tu nic więcej nie mają. Musimy sobie ogarnąć buty, no przynajmniej te trzydzieści procent movement speeda, do tego jak najwięcej resów, nie? No, tutaj będziemy nad tym pracować, butki są słabiutkie. Jeśli chodzi o fokus, e, chcemy używać Effigy of Cruelty, ponieważ jest to tani fokus, a daje naprawdę dużo, daje e, często dużo więcej niż e, niektóre rare'owe fokusy, które są dużo droższe od tego shielda, więc e, uważam, że mm, ten fokus na start jest bardzo fajny damage'owo. On daje nam, że nakładamy critical weakness na potwory. To się stakuje do dwudziestu razy i za każdym razem daje aż pół procent tej flat szansy na kryta. Jeśli chodzi o mana flaszkę, ja używam właśnie Lavianga's Spirits, e, ponieważ nie musimy jej w ogóle używać, a daje ona nam stałą regenkę many. Jeśli chodzi o charmy, nic w charmach jeszcze nie grzebałem. Generalnie polecałbym wam przede wszystkim używać charma na slowy, e, ponieważ sprawia on, że hmm, prawie w ogóle nie mamy problemu z chilled groundami, czyli tymi e, chillującymi ziemiami, które się czasami trafiają na mapkach jako mod po prostu w mapie. Jest to irytujące, a ten charm, jak szybko lecimy mapę, to nam niweluje te slowy, że ich nie dostajemy w większości czasu, więc jest bardzo fajny. No i do tego już według gustów to, co was irytuje, nie wiem, dostajecie często zamrożenie, weźcie sobie antyfreeza, no nie wiem, możecie sobie charmy dowolne, ja jeszcze nie myślałem nad charmami, jeszcze ich tutaj nie ustawiałem. Oczywiście tego Energy Shielda będziemy starali się zrobić trzy tysiące w górę, nawet do czterech tysięcy, nie? Żeby go jak najwięcej było, żebyśmy byli jak najtwardsi po prostu. A to wszystko już niedługo na streamkach i kolejnych filmach, także, tak jak mówiłem, zapraszam do śledzenia. Dzięki, że wpadliście. Mam nadzieję, że buildzik wam się spodobał. Jeżeli tak, to polecam sobie spróbować, bo jest naprawdę satysfakcjonujący. No i słyszymy się oczywiście na kolejnych streamkach oraz filmach. Wpadnijcie na mojego Twitcha, link macie podany w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Macie też tam linka do Discorda dla widzów, możecie wpaść, trzeba znowu tego Discorda rozhulać, ponieważ ostatnio była taka przerwa, troszkę się tam zamuła na tym Discordzie zrobiła, więc rozhulajmy go na nowo. Jest tam już prawie siedemset osób, także zapraszam, każdy jest mile widziany. No i do następnego. Siema, siema.